Blokpost? Posterunek wojskowy? Serio?
Там что-то есть в соседней комнате.
What?
Открывай гермоворота, я прикрою.
Damn! A skąd ty to wiesz, że tam ktoś jest? Przecież to jest jakaś potężna śluza metalowa. To co? Szósty zmysł, czy jak? Nie wiem, mniejsza. Tak wygląda gra. Nie wiem, czy wam się podoba. Mnie się bardzo podoba pod względem... No pod względem grafiki naprawdę nie pozostawia zbyt wiele. Zamknij mordę, wąski! Ja teraz mówię do moich ludzisków. Pod względem grafiki nie pozostawia specjalnie wiele do życzenia. O, mogę coś zepsuć, zawsze skorzystać warto. Door. No i co? Coś się stało? Coś się zesrało? Nie wiem. Przeszedłem grę?
Открывай ворота, я прикрою.
Morda wąski, powiedziałem ci.
Moglibyśmy się...
Co ty gadasz?
No, moglibyśmy się na tym wzgórzu osiedlić. Wyrównać je jakoś i osiedlić się na nim.
A ty zawsze narzekałeś na to, że ja się na wzgórzach chciałem osiedlać.
No to teraz, no właśnie o tym pomyślałem, że ty chciałeś, więc teraz ja mówię, że zróbmy tak.
I taką basztę byśmy sobie wybudowali.
O Jezus!
<laughs>
To już się robi nudne.
No bo ja zawsze chciałem wieżę wybudować w tej grze.
Dobra, ty, to wiem, jaki jest nasz cel w tej grze. Nie przeżyć zombie apokalipsy, nie odtworzyć ludzkość, chociaż ciężko było dwóch facetów odtworzyć ludzkość, zbudować basztę i możemy kończyć sezon.
Masz brzydką twarz.
Ty też.
Rozpikselowaną.
Dobra, pozbierajmy te rzeczy stąd.
Wyglądasz jak wokalista z zespołu System of a Down.
Może.
No ja ci mówię.
Pozbierajmy te rzeczy. No, masz rację.
A nasi pufają. Bo mogą. I czemuż by nie.
Nie trafiłem. Teraz mi buzeta wyjebie.
Wow!
O!
Stary, wytłumacz mi to, jakim cudem ja się odbiłem od Tigera P. Przecież Tiger P z przodu ma 200 mm pancerza i mam 250 peny, więc coś jest trochę nie halo.
Jest czerwony.
No! Dwa ding-dongi.
Ale szeptać chyba nie musisz.
Dwa ding-dongi. Dwa, rozumiesz? Ja doszło do takiego idiotyzmu, że ja siódmemu tierowi muszę celować prosto w weak spot. <gasps> Same wieprze, no nie? Toż to jest po prostu rzeź. Biedne wieprze, moi przyjaciele. Ty babo wredna, jak mogłaś wieprze zabić. Tutaj znowu moich prośkowatych przyjaciół. <laughs> Zabili, zabili mi Janusza, a to był mój kumpel. Nie no, świnie są fajne. Mhm. Towarzysz! Jak tam towarzysze świniaki? A co się tej świni stało? Kizimysi, prosiaczku. Kizimysi. Chyba tak się obżarła, że aż poszła spać.
To jest indoktrynacja. Ludzie muszą wiedzieć, kto ma rację.
To już... Nie, nie, nie. To jest po prostu głupota. A ludzie po prostu...
Nie no, wiesz co, no czasem bywa tak, że ja mam rację, czasem bywa tak, że na przykład ty się mylisz, więc to nie jest tak, że zawsze ja muszę, nie? Wow.
W dupie się poprzewracało od tego fejmu.
А теперь давай нарисуем что-нибудь другое.
Fajny chłopczyk.
Ну, например,
Chłopczyku, a nie pójdziesz ze mną na inną stację, ja bym się tobą zaopiekował.
в котором ты хочешь жить с папой и мамой.
<laughs> No mniejsza.
А домик большой?
Nie, ludziska, bo wbrew pozorom wcale nie jestem napalony na małych chłopców.
Мужчина
Uuu, kobietki.
ко мне говорит.
Wiesz co, nie widzę tego jakoś.
Piece się.
No, Boże, no zjeżdżaj! Patrz co!
On będzie nas tak blokował, bo jest idiotą.
Zajechał! Bo co?
Dobra, ale zbierze hity może.
Nie wiem czy... No.
On mnie pcha cały czas.
Mnie też pcha. To jest debil.
No co ty nie powiesz? Co mnie teraz blokuje? Ty kurwo!
No.
Ty!
Ty, on cię wypycha po prostu.
Sorry, Grzechu.
On cię po prostu wypycha.
To już jest szczyt wszystkiego.
Gnojek. Dobra, cofaj, cofaj, chowaj się przed nimi. Ja mam dwa pociski jeszcze.
Hejt na odcinku murowany, ale to jest szczyt szczytu.
A nie, ja nie jestem wcale skonfundowany tym, co się stało. Jestem z siebie dumny. Bo stary, on sam chciał tego. On sam to zrobił. Nie! Kurde, przyjąłem, nieź na niego. Przyjąłem za 800.
To się ładuje. Wystrzelałem się, bo w niego się wystrzelałem.
No to niepotrzebnie przyjąłem. Znaczy, no nie wiedziałem, że... A, dobra, mniejsza. I znowu tura. <clears throat> A, o tych Januszach zapomniałem, proszę bardzo. Petra, jakaś z dupy miejscowość, pośrodku niczego. Gościu, tobie to się chyba troszkę w dupie poprzewracało, co? Ty w ogóle nie ogarniasz, kim ty tutaj jesteś. Ty jesteś ofiarą, ty masz się mnie bać. Ja mam przewagę liczebną, jakościową, tak? Więc jakim prawem ty mnie atakujesz? No gość jest po prostu bezczelny, naprawdę.
Ale taran Grzechu.
Robię co mogę, oż ty w dupę!
Patrz, gdzie strzelił. Co on w ogóle robi? O, arta za 1000. Kolejna arta. Tym Rufy ty się w ogóle nawet nie przejmuj, wiesz? On nawet nie wie, co robi.
No właśnie widzę, no nie, ja go traktuję tak, jakby go tutaj nie było, stary.
<laughs>
<laughs>
No nie, co za gracz jest w ogóle.
A, to jednak jesteś przytomny. Się obudził.
Ty, i ci Amuraka zniszczył, co ciekawe.
Widziałem.
Jest 7 z tyłu.
Nie mogę użyć naprawiajki, nie wiem czemu.
Nie masz czym naprawić?
Mam, klawisze mi się zbagowały. Ta gra się zbagowała, nie mogę naprawić.
No i co, tutaj są jacyś uchodźcy, tak? Bardzo fajnie to wygląda. No, grafika w grze jest naprawdę bardzo fajna, bardzo ładna. Uuu, jaki fajny chłopczyk! Pani droga, ja bym się tym chłopczykiem zaopiekował. Ja mogę go sobie pożyczyć? <laughs> No dobra, mniejsza.
Давай, Артем, не задерживай.
Wiem, wiem. Psuję imersję świata. A ty coś powiesz?
Боже, когда же это закончится? Я больше не могу. О, Господи.
Stary, ty mnie to mówisz, bambaryło łysa. Ja kanał na YouTubach straciłem, to wiem, co to znaczy ból mentalny. Wasze cienie to przy tym nic, rozumiesz? Ja myślę. Zobaczmy największy zadupie starożytnego świata. Ancyrę. Miejscowość posadowioną elegancko pośrodku niczego. W zapomnianym przez Boga miejscu. W odosobnieniu, na pustkowiu mieszka 510 osób, o które przed chwilą biły się całe armie. Ale zadupie, serio? No tego to nawet ja się nie spodziewałem, przecież to są jakieś murzyńskie chatki. Boże kochany. Zdobyłem oazę. Dosłownie, ja bym tego nawet osadą nie nazwał. W przypadku pojazdów chińskich jest zupełnie inaczej, dlatego że goldowa pestka to jest tak zwana pestka kumulacyjna. To są pociski kumulacyjne, których zasada działania jest kompletnie inna niż w przypadku amunicji przeciwpancernej. No pięknieś to Janusz zrobił, naprawdę. Nic tylko pogratulować twojego nadwymiar epickiego sprytu. Naprawdę ten czołg jest wiele wart. A dlaczego tak się to wszystko potoczyło? No z tego prostego względu, że miałem okazję zawalczyć w takich realiach, które ten czołg lubi najbardziej. Rozpływa się w nich niczym prosie w kiślu. No bo mogłem zawalczyć sobie z tymi ósemkami close combat. Po prostu z kamienia na bardzo, bardzo bliski dystans, niemalże w zwarciu. Na skutek czego jeszcze wokół mnie było dużo naszych, co zaowocowało tym soczystym faktem, że o, nawet jeszcze zdążę zrobić jakiś damage w tej bitwie. Może nawet całkiem przyzwoity. Aaaa! Bocian cię chędożył, Janusz. Co ty to robisz? Aaaa! Będę płakał. Czemu to tak? Ja chciałem tak ładnie zagrać, taki ostatni strzał. No właśnie, jeżeli na tym dziale się nie przyceluje, no to niestety często to się kończy w taki sposób.